Siemano, Bartek z tej strony. Spóźnione bez dubli środowe w czwartek, słuchajcie. Dzisiaj szybko, krótko, zwięźle i na temat. Trafił ekspres z błędem 8. Jura, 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 już wam mówię, która Jura, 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 Ena 8. Ze standardowym problemem błąd 8. I zagadka. Tutaj od razu zaznaczę, zapalmy światło. Do wymiany ta uszczelka, do wymiany uszczelka główna na tłoku, ale uszczelki mi przyjadą jutro. Natomiast krótkie dzisiaj bez dubli, bo spóźnione, słuchajcie, trochę zawirowań z robotą, trochę zawirowań ze zdrowiem, ale tu nie nagrywamy dzisiaj, żeby ponarzekać. Do wymiany ta uszczelka, do wymiany ta uszczelka, do wymiany ta uszczelka, to jest komplet. Zaparzacz jest już umyty, jeszcze trochę cieknie, ale on sobie tu obsiąknie. Produkcja zaparzacza 22 października 2020 roku, czyli 4 lata produktowo, pewnie trochę krócej. Błąd 8, zacina się, bardzo ciężko chodził. Teraz wydaje mi się, moje nadzieje płonne może są, ja go trochę rozebrałem i on chodzi. Jeszcze chyba nie ułamało się to, co wiecie, co się ułamuje. I dzisiaj bez dubli robimy w klimacie złożenia tego ekspresu. No ale jak pewnie widzicie, trzeba tu najpierw posprzątać, więc nie ma dużego syfu, ale już jest pleśń. Więc trzeba tutaj troszeczkę przejechać ścierą, co niniejszym uczyńmy. I pytanie, tak jak w tytule filmu, czy kolejny zaparzacz do wymiany w małej Jurze, czy tym razem się obroni i tylko będzie kwestia no, umycia go, nasmarowania. On był strasznie zasypany kawą. Tu jeszcze klient zeznawał, że nie zawsze robił kawę, ale to mogło być związane jedno z drugim. Ewentualnie, słuchajcie, może być problem z zaworem, z pustowym zaworem drenażu, jak zwał, tak zwał. Ten ekspres nie wyglądał źle, widzicie? Ja go nie myłem. Ja go nie myłem. Zaparzacz tylko wrzuciłem do czyszczenia, wymyłem, wyczyściłem. Uszczelki wymienię jutro, ale być może, no wiecie, ja zawsze wkładam zaparzacz na starych uszczelkach, żeby sprawdzić, czy ten zaparzacz w ogóle ruszy, czy on pójdzie tutaj w tym ekspresie. No bo po co go rozbierać, męczyć się z wymianą uszczelek, jeśli się okaże, że iż bo, no on jest rozwalony w środku. Co prawda ja zdejmowałem osłony, sprawdzałem, skręciłem go, wszystko wygląda dobrze, ale to wcale nie znaczy, że on zadziała. Kręcimy. Ekspres jest po kompletnej kontroli, wszystko jest z nim ok. Zresztą no, został zgłoszony, słuchajcie, na błąd 8 i taki błąd występuje. Jedziemy nim do samej góry. Jak widać, on w miarę teraz chodzi.
Dojeżdżamy do końca tak, żeby nam się pojawił spód komory zaparzania. Ja go zawsze sobie ustawiam tak, że dojeżdżam, aż się cofnie ta komora do środka. O, coś takiego. To nie musi być idealnie. Na ten moment tylko przesmaruję te stare uszczelki. Ta już wygląda na zużytą. Na tłoku jeszcze jako tako, ale oczywiście jest do wymiany, słuchajcie. No ale kurczę, wykończyły mi się wszystkie uszczelki. Wykończyły mi się wszystkie uszczelki, więc będą jutro, to się wymieni. Na razie zróbmy ten szybki materiał bez dubli z testem. Czy wszystko działa, czy zaparzacz ruszy, czy nie będzie problemu. Zaznaczam po raz kolejny, bo to ważne, a znów spotkałem ostatnio ekspres, gdzie tu były wkręcone wkręty zamiast śrub. Tu w te dwa miejsca idą śruby. Pamiętajcie o tym. To jest bardzo, bardzo, bardzo ważne. Przykładamy sobie zaparzacz. Wkładamy go do środka. On tam musi ładnie wszędzie wejść. Ok. Coś takiego. Jedna wypadła, ale na szczęście ta dolna ją będzie łatwiej włożyć. Bierzemy sobie śrubokręt, Torx. Najpierw złapmy tą w środku. Było to wielokrotnie, ale jestem ciekaw i ponieważ, tak jak mówię, no bez dubli nagrywam w czwartek dla Was, bo chcę, żeby poleciał ten film. Będzie krótko, będzie zwięźle, będzie na temat. Dociągnięte. I ta tutaj, druga. One nie są magnetyczne, te śrubki, więc te wkręty, te śrubki, dobrze tym razem powiedziałem, więc potestujmy ten ekspres. Zaraz na nim dzitkę zaparzymy. Bo tutaj w miarę świeża maszyna, myślę, że ona więcej jak 3,5 roku nie ma. Odginając to, co ja odginam, uważajcie, żeby wam się to nie złamało. Nie przesadźcie z tym odginaniem. Można, bo to elastyczne, ale bez przesady. No i tyle. I skręcamy. Nie smarowałem go, zaraz to zrobię. Ja taki paroletni zaparzacz zalecam, ale to dosłownie troszeczkę. O, i z tej strony. On jadąc, góra-dół, sam się nasmaruje. Te dwie mamy. Teraz dolna. Teraz dolna. Wszystkie wkręćcie, żeby nie było. Tu. Chyba to widać, nie? Dokręcamy. I z takich śrub to chyba mamy wszystko z tego, co ja kojarzę. Tak. Tu mamy wszystko. Sprawdzamy, czy dobrze siedzi. Ja jeszcze sam zerknę tutaj do środka. Tu mamy, tu mamy, tu mamy. Nie zapomnijcie włożyć wężyka w tego dziubaska tutaj, bo inaczej to kawa poleje się po obudowie. My oczywiście nie będziemy zamykać teraz tego zaparzacza. No siedzi. No nie da się ukryć, że siedzi skubany jak złoto. Nie składam go. Nie składam go. Tu gdzieś jest tacka. Ekspres zadbany naprawdę, więc ja wiem, widuję opinię, że to jest wina dbania, niedbania. No nie do końca moim zdaniem tak to jest. Tych Jur Ena, A5, A, no, tych małych z tym zaparzaczem trafiło do mnie naprawdę sporo. Zwłaszcza pod koniec roku. Teraz też kilka stoi, słuchajcie.
I co? Składamy, składamy i odpalamy maszynę, nie ma na co czekać. Flakon na kwiatki stoi obok. Dobrze jeszcze by było złożyć to prawidłowo. O. No to co, jeszcze ważna rzecz, bo jest rozebrany element, podstawa zbiornika. Wkładamy go. Wkładamy go tak, żeby wszedł. To jest, kurczę. Jak ktoś nie wie, to nie zdejmie tej strony obudowy. Ja ją ściągałem, tu wszystko jest ok. Teraz jeszcze muszę to włożyć. Nigdy nie wiem, jak to idzie, słuchajcie, ale no tak, żeby weszło, nie? No nie weszło. Trzeba się wcelować. Teraz pokazuję, jak tego nie robić, słuchajcie. Czemu ty nie chcesz wejść? Ty tu, ty tu, ty tu. O! Wskoczyło. O! Ten dźwięk oznaczał, że wskoczyło. Filtr wody wyciągam. Jest, ale wyciągam. Nie znamy jego historii. Poza tym on u mnie stał. Pamiętajcie, jak przynosicie do mnie ekspres, wyciągajcie sobie ten filtr wody, chociaż on i tak po takim czasie idzie w śmietnik. No ale u mnie na pewno pójdzie w śmietnik, bo swoje odstał. Pojemnik jako tako zadbany, wiadomo, to się robi białe. Więc dajcie mi dosłownie sekundę, przyniosę tylko wody. Woda, słuchajcie, wstawiona. A, nie przykręciłem ważnej rzeczy. Wyjmujemy wodę, nie gibamy ekspresem z wodą. Dzitkę już naszykowałem. Przypominam, to jest próbka, nie są dostępne w sprzedaży. To są próbki na przeprosiny za błędy, na różne takie okazje. Tu oczywiście idzie jeszcze osłona, ale na ten moment nie jest nam potrzebna. Ale to załóżmy, żeby woda nie lała nam się na zewnątrz, tylko żeby ona tutaj ładnie się zachowywała. Najlepiej jak założymy to dobrze. Wtedy będzie dobrze działać, prawda? Wszystko się ładnie spasowało. Wkręt. Bo bez wkrętu ani rusz. Tutaj akurat już mniejszy torksik. A właśnie. No i co? Jak myślicie? Napiszcie teraz komentarz. Ruszy czy wywali błąd? Hashtag ruszy, hashtag błąd 8. A my odpalamy. Odpalamy wodę, odpalamy ekspres. Na razie bokiem, bo chcę, żebyście zobaczyli, jak pracuje. Na moje oko pół na pół. No i co? Wszystko mamy włożone, to mamy zamknięte. Power! Zaświecił się napis Jura. No i co się wydarzy, słuchajcie. Przybliżę wam mechanizm. Insert filter. No filter. Czyli już ma czujnik. Czyli już w tym filtrze zaszyty jest czujniczek. Prawdopodobnie. Swiss made.
Coś tu podłóżmy. No i niestety, na razie woda poszła dołem. Ale dajmy mu szansę. I teraz powstaje zagadka. Czy tylko uszczelki, co wątpię. Zamyślił się, on się teraz kalibruje, dobra. Jedzie w sam dół. Dobra, pozycjonuje się. Załapał już. No i on jest w tej chwili gotowy do pracy. Ja może zanim otworzę, o, tu jest nawet jakaś kawa. No to spróbujmy. Tak, żeby... A właściwie bokiem widzicie. Espresso. Moc na full. No i patrzymy. Mnie to niedobrze wygląda. Ale może mnie zadziwi. A! Robi kawę. Nic dołem nie cieknie. Filiżanka ma około 65-70 ml, tak ustawiam. Tu widzę, że jest śrubka niedokręcona. Dlaczego? Ja tych śrub... A nie, jest dokręcona, ona takie wrażenie sprawia, bo tam jest na oparciu. No i co? No nie powiedziałbym, że to jest 65 litrów, ale może to nie jest ta filiżanka, słuchajcie. Jest tam jeszcze kawa? Coś tam jeszcze jest. Ta ma podobnie. Zróbmy zwykłą kawę. Na maksa, moc na maksa. 70 ml. I patrzymy. No ładnie to chodzi. Tutaj punktem już zaczepienia jest to, że nie przepłukał się, tylko przepłukał się pod ekspres, ale to może być uszczelka. Ustawione jest 70 ml. Jest idealnie. Piękna kawa. To jest kawa klienta, więc nie wiem tak naprawdę, co to za kawa. Wylejmy ją. Wytrzyjmy filiżankę. Słuchajcie, wygląda na to, że zaparzacz ocalał. Jeszcze kwestia tego, czy on na pewno będzie robił za każdym razem kawę. Zrywamy, słuchajcie. Oczywiście jakbym zerwał dobrze, to by było dobrze. Zrywamy pieczęcie. Mocna dzida, przypominam, tylko w kilogramowych paczkach dostępna, tak jak stoi za ekspresem. Tu jeszcze zostało trochę kawy. Ja ją wyssam, słuchajcie. Trochę hałasu. Dobra. Wymielmy jeszcze to, co jest. Dziwny dźwięk z odkurzacza, czyżby się ze mną żegnał? O nie! Odkurzaczu!
Dobra, wymielamy kawę. Wsypujemy dzidę. Tak jak mówiłem, słuchajcie, na filmie o kawie w zeszłym tygodniu. Ach, tak. Sól ziemi, to jest taki zapach soli ziemi, ale najważniejsza rzecz w tym krótkim dzisiaj filmie jest taka, że zaparzacz żyje. Nawet jeżeli tam jakieś uszczelki czy coś z zaworem drenażu do uratowania, to główny koszt takiej naprawy, jeśli pęknie zaparzacz, no to jest sam zaparzacz, bo to się liczy w kilkuset złotych i to tak bliżej górnej granicy 1000 niż niżej, także należy się cieszyć. Dobra. Ta jeszcze nie będzie czystą dzidą, więc wymielam. Zawsze. Pamiętajcie, kremę robi robusta i tu, ponieważ jest 90% robusty, no to tej kremy się robi. I teraz będziemy mieli, słuchajcie, esencję dzidy. Esencja dzidy, jakby to nie brzmiało. Najważniejsze, ja się cieszę, że nie jest to kolejny ekspres, który trafi na wymianę zaparzacza. Bo to nic, wiecie. To jest taka też, słuchajcie, dyskusja, że usłyszałem ostatnio od klienta, pan to się cieszy, jak pan zaparzacz wymienia, bo to kupa kasy. No tak, ale kupę kasy kosztuje część. Sama wymiana to nie jest jakiś duży koszt, bo wiecie, usługa w serwisie zawsze jest lepsza dla serwisu, wykonanie usługi, bo tu bierzemy za swoją pracę. Natomiast jeżeli część kosztuje dobre kilkaset złotych, no to bierze się za wymianę zaparzacza, no nie wiem ile się bierze za wymianę zaparzacza, 150-200 złotych plus sprawdzenie wszystkiego, to też zależy od usługi. Więc to nie jest tak, że jak nagle płacicie 1000 złotych w Jurze łącznie z wymianą zaparzacza, to serwis nie wiadomo ile na tym zarobił. To tak nie działa, słuchajcie. A słyszałem to raz, czy dwa, czy trzy razy już, więc no mówię o tym. Tak bierzcie to pod uwagę. Im droższa część, tym mniejszy zarobek tak naprawdę. No bo też to jest ważne. Pamiętajcie, serwis zawsze musi... Dlatego każdy przypadek naprawy jest inny, bo jako serwis musimy trzymać balans. Nie możemy, wiecie, jeżeli drogo wychodzą części, nie możemy powiedzieć za drogo za naprawę, bo jeśli chcemy uratować ten ekspres, a ja chcę ratować te ekspresy, to musimy zbalansować tą cenę tak, żeby warto było to robić. Bo nie sztuką jest powiedzieć zaparzacz 1000, wymiana 500 plus przegląd 300, 2000. No kto to naprawi za 2000, jak nowy kosztuje 4? No nikt tego nie naprawi. No może ktoś naprawi. Więc to zawsze jest balans i na wasze pytania, ile będzie kosztowała dana usługa, jeśli mi opisujecie na przykład telefonicznie usterkę, ja zawsze odpowiadam, mogę podać jakieś widełki, ale najczęściej odpowiadam, że wszystko po diagnozie, bo każdy przypadek jest inny. Tu nie ma jako takiego cennika. Cennikiem może być roboczo godzina, ale ja nie pracuję na roboczo godzinach. Cennikiem może być, nie wiem, prosta rzecz jak odkamienianie ekspresu, ale po prostu tylko odkamienianie plus umycie go z zewnątrz. Natomiast każda jakaś usterka, każda naprawa jest wyceniana indywidualnie w zależności od skali usterki, w zależności od typu ekspresu, od ceny ekspresu też. Bo tak jak mówię, nie sztuką jest postawić cenę, licząc po prostu jak automat w tabelce i klient zrezygnuje. Żaden to interes dla nas, słuchajcie. Czekajcie, bo dzwoni mi telefon.
Wszystkie telefony naraz mi dzwonią, nie wiem, o co chodzi. Ja mam jedną słuchawkę do dwóch telefonów. O czym to ja mówiłem? O tym, że każda usługa jest wyceniana indywidualnie. Ja bardzo często idę na rękę klientowi cenowo, bo chcę, żeby te maszyny działały. No to tak mam, no po prostu nie podchodzę do tego tak zero-jedynkowo jak maszyna. Tyle gadania na ten temat. Mielimy dzidę. Jeszcze sprawdzę, Zyzu sieć. Kurna, ten pająk to jest mistrz, słuchajcie. O. On tu siedzi. No zapaszmy co? Ja zawsze wolę tą mocną kawę zaparzyć. Mocna maksa. Mocna dzida. Przed państwem. Zaraz powiem o tych kawkach i kończymy dzisiaj krótki odcinek na temat zaparzacza. Nie wiem, jak jest młynek wyregulowany. Zaraz spojrzymy na fusy. No i spójrzcie. Pokazywałem to już nie raz, ale pokażę, bo to magia się tu dzieje. Kremy będzie połowa albo i więcej. Ekspres działa i wygląda na to, że będzie działał. Tak wygląda kawa mocna dzida. By Jura Ena 8. Po wyczyszczeniu zaparzacza oczywiście jeszcze do wymiany uszczelniacze. No i co? I właściwie tyle. Dzisiaj krótko. Bez dubli krótko. Szybko o kawkach. Ta, która właśnie tu się parzyła, mocna dzida 90% robusty, 10% arabiki. 60% arabiki, 40% robusty. 85% arabiki, 15% robusty. Najsłabsza kofeinowo, średnia, no i jak sama nazwa wskazuje, mocna dzida. Jeśli chcecie je zamówić, mail kawa@coffeedoctor.pl, napiszcie maila, odpowiem Wam. Kawę zawsze dostarczamy na zamówienie, świeżutką, bo o to chodzi. Przypominam, jeśli chodzi o porady, o pomoc w wyborze, w usterce, tylko i wyłącznie grupa na Facebooku, do której link macie w opisie filmu. Jeśli chodzi o porady, mamy również serwer Discord. Dostęp do serwera Discord jest tylko i wyłącznie dla osób wspierających kanał. Macie tam guzik wesprzyj, najwyższy poziom nazywa się dostęp do Discord i jak sama nazwa wskazuje, po wsparciu kanału na tym poziomie, tam jest zaszyty link do serwera Discord, więc zapraszam. Przypominam, już w poniedziałek o 18, ale tylko dla subskrybentów, live poradnikowy. Live poradnikowy o 18 w poniedziałek, najbliższy to będzie, słuchajcie, już Wam mówię, 22 kwietnia. Takie live'y będą zawsze w ostatni poniedziałek miesiąca, ale ponieważ w tym miesiącu ostatni poniedziałek zahacza o długi weekend majowy, więc robimy go w najbliższy poniedziałek.
Zapowiedź będzie już jutro, więc będzie można przysubskrybować kanał. No i co? I tyle z mojej strony, słuchajcie. O Discordzie powiedziałem, o kawie powiedziałem, o Facebooku powiedziałem, o live'ie powiedziałem. Bez dubli odcinek kolejny. Miłego czwartku tym razem, sorry za spóźnienie. Sorry za brak live'a w poniedziałek, ale życie mnie przygniotło. Miłego czwartku życzę Państwu. Odpowiedź na temat live'a tym razem zaparzacz żyje, ekspres będzie uratowany w sensownych pieniądzach. Mówił do Was Bartek, kanał Coffee Doctor. Trzymajcie się, cześć.